Wiadomości lokalne, dzień dobry. W niedzielę około godziny piętnastej dwadzieścia na drodze krajowej numer czterdzieści sześć między Lipiem a Lisowem doszło do wypadku busa. W wypadku zginął czterdziestopięcioletni pasażer. Dwóch mężczyzn trafiło do szpitala w Lublińcu. Według policji kierowca busa był trzeźwy, niewykluczone, że mógł zasnąć za kierownicą. W piątek przed południem w miejskim autobusie jadącym w kierunku rynku wieluńskiego pojawił się ogień. Okazało się, że zapaliły się zapałki, które przewoziła pasażerka. Poparzoną kobietę odwieziono do szpitala, innym pasażerom nic się na szczęście nie stało. To wstępna wersja wydarzeń. Częstochowscy policjanci zatrzymali pięćdziesięciosiedmioletniego Waldemara O., podejrzanego o posiadanie spirytusu bez znaków akcyzy. Na ulicy Chopina funkcjonariusze zatrzymali samochód marki Skoda Favorit, w którym mężczyzna przewoził dwieście litrów spirytusu bez polskich znaków akcyzy. Częstochowianin usłyszał zarzuty przestępstwa akcyzowego, za co grozi mu wysoka grzywna. Policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością Nieletnich zatrzymali grupę osób podejrzanych o wiele kradzieży na szkodę głównie starszych częstochowianek. Złodzieje podbiegali do idących ulicami kobiet i zrywali z szyi łańcuszki. W zatrzymanej grupie jest trzech nieletnich. Sprawcy działali we wszystkich dzielnicach naszego miasta. Skradzione łańcuszki sprzedawali w punktach skupu biżuterii. Od września powstaną dwa szkolne molochy, z których każdy będzie miał ponad tysiąc uczniów. To efekt poszukiwań oszczędności w częstochowskiej oświacie. Pomysł łączenia szkół, by zaoszczędzić na kosztach administracji, miał dotyczyć kilkunastu placówek. Nie znalazł jednak aprobaty w kuratorium oświaty. W efekcie udało się go sfinalizować w ograniczonym zakresie. Radni właśnie zdecydowali, że gimnazjum numer cztery zostanie włączone do zespołu szkół imienia Jana Kochanowskiego, a Centrum Kształcenia Ustawicznego do zespołu szkół imienia Władysława Andersa. Częstochowskie inwestycje będą realizowały częstochowskie firmy, zapowiedział prezydent miasta. Prezydencka zapowiedź padła podczas ostatniej sesji Rady Miasta. Słowa Matyjaszczyka na razie wywołały dyskusję z radnymi, bo opozycja zaczęła wypytywać, jak do tego doprowadzić, skoro prawo wyraźnie mówi, że przetargi są dla wszystkich zainteresowanych. Podczas sesji prezydent swoich zamiarów szczegółowo nie wyjaśnił. Zapewnił tylko, że są możliwości, z których będzie chciał skorzystać, bo inaczej lokalne firmy popadają, częstochowianie tracą pracę, a do miejskiego budżetu nie wpłyną żadne podatki.
Oszczędności mają objąć cały magistrat i wszystkie podległe mu instytucje. Do południa w piątek szefowie wydziałów w urzędzie i miejski agent mieli przedstawić prezydentowi swój program oszczędzania w bieżących wydatkach, bo inwestycji, zwłaszcza tych za unijne środki, cięcia dotyczyć nie mogą. Prezydent zapowiada, że zwróci się do swoich przedstawicieli w radach nadzorczych miejskich spółek, by próbowali przeforsować przekazany dywidend do budżetu miasta. W oświecie też każe oszczędzać. Dyrektorzy szkół mają nie dopuścić do takiej jak dotąd liczby nauczycielskich urlopów na poratowanie zdrowia, bo to bardzo kosztowne. dwadzieścia milionów złotych w skali roku na wynagrodzenia dla urlopowanych i zastępstwa za nich. Zwolnień w oświacie nie przewiduje, bo zatrudnienie ma być zracjonalizowane. Grupa kilkudziesięciu pasjonatów komunikacji szynowej z Niemiec rozpoczęła podróż po Polsce i już pierwszego dnia odwiedziła Częstochowę. dwudziestego szóstego maja Niemcy zwiedzili zajezdnię, a następnie ruszyli w miasto aż trzema wynajętymi tramwajami. Zachwyceni pasjonaci odjechali wieczorem do Łodzi. Odwiedzą także kilka innych polskich miast. Zadowolone było również nasze M P K, które na wynajmie tramwajów zarobiło w dwie godziny około półtora tysiąca złotych. Czwartkowa wizyta nie była pierwszą tego typu. Parę lat temu Częstochowa gościła grupę miłośników tramwajów ze Stanów Zjednoczonych. Afrykański piknik to hasło imprezy finałowej organizowanej na koniec pierwszego roku projektu Sztuka i Ziemia – innowacyjny model rozwoju i edukacji globalnej dla państw europejskich, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej. Afrykański piknik odbył się w sobotę na promenadzie Czesława Niemena. W programie były występy przedszkolaków, koncert muzyki afrykańskiej, pokaz chodzenia na szczudłach i żonglowania połączony ze zbiórką pieniędzy na cele społeczne dla Stowarzyszenia Kobiet Burkina Faso, kiermasz ozdób afrykańskich oraz układanie hasła Woda darem życia z butelek ozdobionych przez dzieci. W ramach tegorocznych obchodów Dni Samorządu Terytorialnego młodzież częstochowskich szkół zwiedziła w piątek Urząd Miasta i poznała jego pracę. Dzień otwarty rozpoczął się w sali sesyjnej, gdzie uczniowie spotkali się z prezydentem Krzysztofem Matyjaszczykiem, jego zastępcą Jarosławem Marszałkiem oraz naczelnikami wydziałów edukacji Ryszardem Stefaniakiem oraz kultury, promocji i sportu Ireneuszem Kozerą. Młodzież zwiedziła również gabinet prezydenta oraz poznała pracę niektórych wydziałów w magistracie. Na dwa tygodnie przed Częstochowskim Festiwalem Kultury Alternatywnej w piątek odbyła się konferencja prasowa, na której potwierdzono, że w Alei Frytkowej dziesiątego i jedenastego czerwca będzie naprawdę klimatycznie. Frytka Off jest projektem współfinansowanym przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście.
Aleksander Klepacz, Tomasz Maszczyk i firma Polontex S A to laureaci tegorocznej edycji Promotora Częstochowy. To wyróżnienie miasta Częstochowy przyznawane za promowanie miasta i jego pozytywnego wizerunku w kraju i za granicą. Uroczystość wręczenia wyróżnień była jednym z punktów programu sobotnich obchodów Dnia Samorządu Terytorialnego na promenadzie Czesława Niemena. Statuetki promotora wręczył laureatom prezydent Częstochowy Krzysztof Matyjaszczyk. W piątek w szkole podstawowej numer trzydzieści osiem przy ulicy Sikorskiego w Częstochowie odbył się dziesiąty turniej wiedzy o Częstochowie o Puchar Przewodniczącego Rady Miasta. Wystartowało trzynaście trzyosobowych zespołów. Puchar po trzykrotnym jego zdobyciu jest już własnością Szkoły Podstawowej numer dziewiętnaście na Dąbiu. Five O'Clock Orchestra zagrała w piątek na chodniku przy ulicy Śląskiej w Częstochowie. Szybko zebrała się spora grupa publiczności. Ten znany częstochowski zespół wystąpił w przeddzień rozpoczynającego się w sobotę dwudniowego siódmego Międzynarodowego Festiwalu Jazzu Tradycyjnego Hot Jazz Spring. Miłośnicy książek przybyli w niedzielę na plac Rady Europy, by sprzedawać i kupować powieści, albumy oraz przewodniki. W sobotę kończy się trzeci Śląski Festiwal Szkół Muzycznych Yamaha. Koncert finałowy uczniów szkoły zaplanowano w częstochowskim klubie Politechnik. Muzeum Częstochowskie włącza się aktywnie w obchody Międzynarodowego Dnia Dziecka. W środę pracownicy muzeum czekają w Multicentrum Zodiak i w rezerwacie archeologicznym. W Zodiaku przeprowadzone zostaną pogadanki na temat różnic rasowo-kulturowych oraz historii Dnia Dziecka w różnych krajach świata. W rezerwacie archeologicznym będzie można dowiedzieć się czegoś o przeszłości naszego miasta. A w Galerii Dobrej Sztuki, Galerii Malarstwa i Rzeźby w Ratuszu będzie okazja zaznajomić się z florą i fauną naszego regionu, przyjrzeć się z bliska płazom, gadom, ptakom i owadom. Wielbicieli sztuki zaciekawi na pewno wystawa twórczości Leona Wyczółkowskiego. A panie etnografiki podczas zajęć o ginących zawodach opowiedzą, kim są bednarz, plecionkarz, garncarz, kołodziej. Na wszystkie zajęcia wstęp oczywiście wolny. Z okazji przypadającego trzydziestego maja Dnia Rodzicielstwa Zastępczego ustanowionego przez Sejm w dwa tysiące szóstym roku na Placu Rady Europy w Częstochowie dzieci puszczały balony z życzeniami. W tym roku święto ma wymiar symboliczny, ponieważ kończą się kilkuletnie prace nad projektem ustawy o wspieraniu rodziny i pieczy zastępczej. Wszystkie dzieciaki nie kryły, że chcą mieć mamę i tatę. To wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.